Witam Was, kochani, moje drogie lwy, w horoskopie na pełnię, która jest w lwie i właśnie teraz jest horoskop dla Was, moi kochani. Horoskop dla lwów w znaku pełni lwa. Mocny horoskop, mocne przesłanie. Słuchajcie, jesteście w tym momencie jakby na piedestale, tak jak lwy powinny być na piedestale, tak jak powinni się poczuć królami i wy w tym momencie takimi ludźmi się, takimi osobami się, kochanie, kochani, kochanie, tak, kochani, stajecie. Tutaj w tym, w tym, w tych dniach, chwilę, kilka dni przed pełnią, kilka dni pełni, będziecie po prostu, jakby można powiedzieć, brylowały, brylowali w towarzystwie. Nie ma takiej możliwości, żeby czegoś takiego nie było, ponieważ księżyc, który właśnie jest w tym momencie w lwie, jest też w domu horoskopowym, moi kochani, jedenastym. Przyjaciele, koledzy, znajomi. I tutaj będzie duże uderzenie tego księżyca w podstawy tego, co się będzie działo akurat w znaku lwa, moi kochani. Bo to jest akurat horoskop, pamiętajcie, typowo jakby dla lwów na, ten, na, na tą pełnię. Inne znaki mają inne horoskopy, to tam sobie możecie obejrzeć. Moi kochani, na pewno jest to bardzo znaczący moment z tego powodu, że jak powiedziałem, pełnia, ale ta pełnia jest w pół, kochani, w pół, jest jakby w, Boże, w konfiguracji z Uranem, w kwadraturze z Uranem i w konfiguracji z opozycją do Słońca. No oczywiście, bo to pełnia, tutaj żadna, żadna nowość. Czyli jest to bardzo taka, pół, w półkrzyżu jest, w znakach stałych, bardzo agresywna, bardzo mocna pełnia. Ten półkrzyż będzie ogólnie wpływał na nas yy, dosyć negatywnie, z tego powodu, że to są znaki stałe, czyli byk, lew i wodnik, który mówią o tym, że to, co nastąpi, to, co będzie działało się w tej pełni, może mieć yy, jakby przyczyny, może mieć, może się kierować zasadami takimi, że będzie trwało dłużej niż zwykle. Nie będą to takie sprawy po prostu kilkugodzinne, kilkudniowe, mogą one trwać dłużej. Moi kochani, lecimy z tym horoskopem dla Was. Uwaga na Urana, moi kochani. Uran jest w kwadraturze do Księżyca, który jest w Waszym znaku, ale też Wasz władca główny znaku Lwa jest to Słońce i Słońce też jest w kwadraturze z Uranem, czyli Uran będzie działał na dwa światła, będzie, czyli jest w półkrzyżu, jak powiedziałem, będzie powodował ogólne zamieszanie emocjonalne. Uran, planeta maleficzna, planeta, która chce zmieść, znieść, znieść, zmieść podstawy tego, co jest. Chce na tych zgliszczach zrobić nowe fundamenty i, i, i spowodować, aby powstawała nowa budowla, nowa budowla pewnych aspektów waszego życia. O te aspekty się dopiero wykreują w trakcie czasu trwania tej pełni. Musicie je przejść, przetrwać, ale moi kochani, one będą na pewno bardzo emocjonalne. Tutaj u każdego z Was może się to wykre- wykreować zupełnie inaczej. Tu nie jest powiedziane, że na pewno u wszystkich byków będą na przykład problemy związane z przyjaciółmi, z kolegami, ze znajomymi w domu horoskopowy jedenasty. Nie. Tutaj to się, ta, ta, Tutaj musicie uważać, Uran działa na, na, <clears throat> na wszystko. Uran działa po prostu na każdy aspekt życia i tak jak powiedziałem, musicie być gotowi na to, że całkowicie niespodziewanie zostaniecie zaskoczeni, gdzie, zaskoczy, zaskoczeni, gdzie on się tak naprawdę uwidoczni. No ale mówię, już Wam powiem tak uściśle, gdzie się może ten Uran uwidocznić. Na pewno się może uwidocznić tutaj, gdzie jest Słońce, czyli w Wodniku w domu horoskopowym piątym. Kochani, seks, hazard, romanse. Jeżeli Uran tutaj uderzy, a jesteście w romans, w jakimś na przykład romansie, to to się może zmierzyć, zmienić. Jeżeli planujecie, to uwaga, może być gorąco, może być niewesoło. Uran, planeta maleficzna w kwadraturze do Słońca spowoduje, że wasze życie się odwróci do góry nogami i nie wiadomo, czy będzie takie piękne, może być totalnie dziadowskie, możecie sobie zniszczyć życie. Nie grajcie również w, tą, w te dni trudne, kochani, w żadne gry hazardowe. Broń Boże, niech was ręka po prostu chroni, niech, niech wasza ręka, nie, wasza ręka nie idzie w tym kierunku, ponieważ to się też może skończyć całkowitą klęską. Gdyby ten, gdyby ten, moi drodzy, Uran był pozytywnie aspektowany z tym Słońcem, no to bym powiedział wtedy, możecie coś spróbować, bo by, bo by <clears throat> można powiedzieć, zmiany bo idą w lepsze, ale tu jest kwadratura. Trudny, ciężki aspekt powodujący, że to, co chcecie osiągnąć, nie będzie do osiągnięcia. Z tym romansem też, seksem będzie też kiepsko, moi kochani. Mogą wystąpić też jakieś problemy z waszymi po prostu dziećmi. Nie mówię, że coś się komuś stanie, tak? Ale Uran powoduje, że na przykład zmianę relacji na inne, na akurat w tym momencie troszeczkę mogą być kłótnie, jakieś, jak, jakaś niezgoda, ponieważ jeżeli kwadratura, a zmiany, no to nie wygląda to dobrze. I dobra, drugi dom horoskopowy, kochani, przyjaciele, koledzy, znajomi, tu gdzie czujemy tą przyjaźń, tu gdzie, gdzie czujemy tą radość ze, ze znajomości, z przyjaźni, z, po, z polegania na kimś. Kochani, Uran w kwadraturze z Księżycem w domu horoskopowym jedenastym powoduje to, moi drodzy, że podstawy przyjaźni, koleżeństwa, znajomości mogą też być zakłócone, mogą, mogą być y, takie, y, wiecie, niestabilne. Możecie poczuć, że ktoś was oszukuje, możecie stwierdzić, że jednak to nie jest to, na co tak długo, na, w co ty, tyle lat wierzyłyście, wierzyliście, więc uwaga też na kwestie związane z przyjaźnią. Natomiast pozytywnym aspektem, moi kochani, na pewno mamy sekstyl do Księżyca Marsa. Mars, planeta maleficzna, trudna planeta yy, takiego czasami obłędu wojennego, planeta, która nie chce się poddać, ona walczy, ona musi zdobywać, ona musi pokazać tą taką energię idącą do przodu, powodującą zamieć, powodującą takie, taką taką złość, czasami no, no niezbyt korzystną, tak, tak złośliwą złość. I tutaj, ale na szczęście ten Mars idzie sekstylem, czyli pozytywnym aspektem do tego Księżyca, więc moi drodzy, Powiedziałbym, że yy, a jest w domu horoskopowym dwunastym, Boże, przepraszam, w dziesiątym, czyli na medium Seli. Tu, czyli słuchajcie, jeżeli macie kwestię na przykład w tym, w tych dniach, tak, w tym okresie związaną z karierą, z rozwojem zawodowym, z chęcią awansu i tak dalej, próbujcie, moi kochani, próbujcie, z tego powodu, że akurat no, ten Mars jest aktywowany w domu na medium Seli. Jak jest aktywowany, czyli musi coś oznaczać, a jest aktywowany przez księżyc, przez księżyc, bo przecież księżyc jest tutaj w, w pełni najważniejszym, można powiedzieć, punktem. Jeżeli aktywuje sekstylem tego Marsa, to może nas zmusić do tego, abyśmy w końcu o tą premię wystąpili, abyśmy o, o, o ten awans wystąpili, abyśmy pokazali się z tej dobrej strony, że chcemy coś osiągnąć, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe. I tutaj jest dla Was, moi kochane lwy, szansa, kreuje się taki moment, w którym możecie osiągnąć to, co chcecie. Pamiętajcie, że ten horoskop pełni to jest jakby uściślenie horoskopu miesięcznego, który dla Was zro- zrobiłem. On jest astrologicznego, tak? Zrobiłem już dla Was, tutaj sobie znajdziecie w moich filmach, jest horoskop astrologiczny dla lwów. Zobaczcie sobie na cały miesiąc, jak to będzie wyglądało, a ten jest tylko jakby uściśleniem tego, co dla Was będzie najważniejsze na ten czas, kochani. Także tak to tutaj wygląda. Dodam jeszcze jedną rzecz, moi kochani, na zakończenie. Musicie też uważać, że te emocje u Was, no pomimo tego, że są już targane tym, wiadomo, tym uranem, tak? No i ogólnie pełnią, no wiadomo, pełnia powoduje u nas takie dosyć niestabilne poczucie rzeczywistości, ale macie tutaj w domu, w waszym znaku jest, mieści się jeszcze Lilith, kochani, czarny księżyc, ciemny księżyc, o, to jest tak zwane yy, odbicie księżyca waszego naturalnego, czyli jaka emocje, jakie emocje, no negatywne, takie ciemne, trudne. Lilith, bogini, yy, czy nawet demon, właściwie dużo, dużo osób uważa Lilith za demona, no w mitologii yy, praktycznie demon. Ja ostatnio, yy, słuchajcie, czytałem na temat stworzenia Adama. Okazuje się, że Lilith była pierwszą żoną Adama, słuchajcie, no, powiem wam szczerze, nie wiedziałem o tym. Także Lilith była pierwszą żoną Adama, później niestety się wściekła, zrobiła, zrobił się z niej demon i moi kochani, yy, to jest za dużo zazdrości, takiej wściekłości, to jest bardzo negatywny punkt, bo to, bo to nie jest planeta, Lilith to jest punktem, punktem, punktem w kosmosie, takim energetycznym odzwierciedleniem właśnie yy, Księżyca, który powoduje, że możecie niestety poczuć się źle, możecie czasami nawet się zachowywać, moi kochani, no negatywnie tacy, nie, pozna-, nie, będzie nie będziecie poznawały, poznawali siebie, więc moi kochani, lepiej tą pełnię troszeczkę przeczekać, lepiej tutaj dać sobie chwilę spokój z różnymi sprawami, które nas dręczą i tak dalej, ponieważ niepotrzebne się wywo-, niepotrzebnie będą wywołane kłótnie, niezgoda, właśnie jakieś poczucie chorej, niepotrzebnej zupełnie, moi drodzy, zazdrości. Więc moje drogie lewki, uwaga, jedynym fajnym takim, mówię, pozytywnym aspektem dla Was może być to, że ten tutaj Mars jest aktywowany w tym, na tym medium Seli, więc sprawy takie związane z karierą, z rozwojem zawodowym, ja bym po-, pociągnął do przodu. Jest szansa, że zdobędziecie coś więcej niż do tej pory.
No dobra, moi kochani, to dziękuję Wam serdecznie, moje drogie lewki. Dużo zdrówka, dużo szczęścia. Jeżeli komuś się moje filmy podobają, to tutaj dzwoneczek, ten, on musi być taki czarny, dzwoniący, to jest subskrypcja. Bardzo Wam dziękuję. Oczywiście komentarze i udostępnienia wszystkim, kogo uważacie, że się interesuje astrologią. Bardzo będę wdzięczny. No i lajki, moi kochani. Także pomimo tego, co Wam powiedziałem wszystkiego i tak dalej, dużo szczęścia, dużo zdrowia, dużo spełnienia waszych, ma- spełnienia waszych wszystkich marzeń, no i dużo takiej pozytywnej energii, pomimo tego, co tu się będzie działo. Liczę na to, że yy, pokonacie te trudności i, będzie, i ten czas będzie dla Was naprawdę udany. Cześć, trzymajcie się, do następnego filmu, drogie lwy. Hej, cześć!